W tym roku 90 lat kończyłby Józef Ziutek Szczepański. Kończyłby, gdyby żył. Zginął w 1944 roku w Warszawie. Był powstańcem, żołnierzem AK i poetą. To jemu zawdzięczamy słynną pieśń Pałacyk Michla Żytnia Wola. Ta wyjątkowa okazja zmobilizowała Garwolińską Fundację Sztafeta do organizacji wyjątkowego koncertu poświęconego Ziutkowi. Odbył się w Muzeum Powstania Warszawskiego.
Ania Żuchowska, która jest współzałożycielką, właściwie jest założycielką Teatru od Czapy, weszła w kontakt z rodziną Szczepańskiego, właśnie Ziutka. Okazało się, że on pisał wspaniałe wiersze, między innymi Pałacyk Michla, który oczywiście wszyscy znają. I wówczas powstała idea napisania muzyki do pozostałych utworów tego autora.
A co było największą trudnością strony muzycznej?
Od strony muzycznej największą trudność sprawiało zgranie muzyki z chórami, ponieważ to jest dosyć dużo ludzi, to są młodzi ludzie, którzy mają mnóstwo energii w sobie i oni, no zapanowanie nad tym wszystkim to chyba była największa trudność, ale ja myślę, że się udało.
Jednym z sukcesów organizatorów było niewątpliwie zaproszenie do projektu wspaniałych muzyków.
Każdy tekst można przerobić na piosenkę punk rockową?
Nie, nie każdy. Ale te niektóre teksty Ziutka jak najbardziej. Idealne.
No właśnie widziałem, że spodobały ci się szczególnie kilka, Dziadobójca.
No oczywiście, znaczy jak mi zaproponowano jakby udział w tym projekcie, to sobie tak myślałem, że no dobra, ale to nie będą jakieś takie patetyczne utwory, prawda, o ojczyźnie i tak dalej.
Dlaczego?
I ja to nie bardzo się tak czuję w tym, nie, w takim repertuarze, ale przeczytałem inne <laughs> i po prostu niektóre są no, idealne do takiej interpretacji tutaj, jaką wykonał zespół Trupia Czaszka. Świetne teksty niektóre, takie z humorem, z dystansem w ogóle, takie na luzie. To czy to młody chłopak był wtedy, no to oni musieli jakoś, tak myślę, ci bohaterowie, prawda, na których dzisiaj patrzymy jak na taki pomnik. Okazuje się, że to są tacy ludzie z krwi i kości, prawdziwe chłopaki, którzy chcą się z dziewczynami umawiać, ale nie mogą się umówić, bo mają akcję teraz.
Fundacja Sztafeta powstała po to, żeby właśnie takie eventy między innymi robić, czyli łączyć pokolenia. Ten projekt zaczął się od koncertu. Była nagrywana płyta. Mamy nadzieję ogromną, jest to dosyć optymistyczna wersja, że ona do końca roku ujrzy światło dzienne.
Na tym pomysły fundacji nie kończą się. Plany na przyszły rok obejmują też wznowienie biografii Ziutka wydanej w 1997 roku oraz być może spektakl muzyczny. Będzie się działo.